Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj przechodzimy do kolejnego testu wirusów. Dzisiejszym wirusem będzie pan 00exe. Nie wiem, czy ktoś go słyszał, ale ma dosyć ciekawe payloady z tego, co słyszałem, więc go przetestujemy. Najpierw sobie wejdźmy w Properties i sprawdźmy jakby jego informacje. To teraz tak. File description 00, file version, product name, product version. Czyli wszystko jest 00, tak jak nazwa. I waży 6,66 MB. Nie wiem, czy to jest tak specjalnie zrobione, czy to jest po prostu przypadek, ale nie sądzę, żeby to był przypadek. Więc co nam pozostaje do zrobienia, to żeby go uruchomić. Aha. Potrzebujemy .NETA. To robię cięcie i instaluję go. Już jestem z powrotem i już .NET się zainstalował, więc chyba powinien działać. I pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, jeżeli jesteście nowi na kanale, ponieważ uwierzcie, instalacja systemów po zniszczeniu ich nie jest łatwa i trochę to czasu zajmuje. O, coś się pojawiło i zniknęło. Okej. I się sam komputer zrestartował. Chyba coś tam miało być, ale coś nie wyszło. Chyba. Ale nie jestem pewien. Więc system się uruchamia. Dosyć, dosyć szybko to idzie, bo to Home Basic. Okej. Ok. Runaway. Internet coś wywaliło chyba. Tak, no access. You are next. Wydaje mi się, że ja powinienem tego wirusa uruchomić na tym. Chwila. Halo. Czy to płonie? Mam pytanie, czy ja mogę to zabić? Czy ja mogę to zabić? Dobra. Czyli aktualnie komputer wygląda mniej więcej tak. Task Manager! Żyj! Zaspamowuje cały komputer. Mam pytanie, czy ja mogę wysłać Ctrl Alt Delete tabs? Gdzie to się wysyłało? Send Ctrl Alt Delete. Switch start Task Manager. To powinno zadziałać. O! Task Manager has been disabled. Czyli to znaczy, że Wdarło się też w, jak to się to nazywa, w Regedita i nam po prostu zablokowało teraz menadżer zadań, więc nic nie możemy zrobić. Komputer jest cały zlagowany, nie wiem, dlaczego pasek nie działa, ale wszystko inne działa. Chrome działa? Chrome mniej więcej działa. Szczerze mówiąc, teraz zrobimy krótką ocenę tego wirusa, bo komputer jest aktualnie do wywalenia i muszę znowuż go... Ping.exe, to jest ping.exe. Taskbar properties. O nie. Chrome zabrał resztki RAMu. Najgorzej. Zamknij program. Jezus Maria, Runaway exe przez... Czy właśnie komputer, w sensie ping. Czy właśnie wszystkie... Aha. Czyli właśnie zrozumiałem to, że ten program, który miał zaspamowywać całe te okienka, to on właśnie umarł. Co to się stało z tym? Co jest z tym nie tak? Cały komputer jest popsuty. Patrzcie, co tu się stało. To jest scroll mój, to jest mój scroll, popatrzcie na to, to się nie rusza. Okej. Czyli komputer umarł. Zróbmy teraz krótkie podsumowanie tego wirusa. Szczerze, jeżeli mam mówić, to jedyne, co jest ciekawe w tym wirusie, to, że sam dał radę, jakby w sensie ten wirus zablokował Regedita. Czyli w sensie wszedł do Regedita i nam zablokował menadżer zadań. Co jest ciekawe, i zmiana, bo to chyba jak myślę to jest TXT, tak, plik tekstowy. Też zmieniło ikonkę plików tekstowych. I to są jedyne dwie rzeczy ciekawe w tym wirusie. Jak dla mnie ten wirus to wygląda, jakby ktoś to robił, jakiś dzieciaczek w notatniku napisał wirusa mniej więcej. To jest taki typowy spam. Mi się wydaje, że bo on miał jednego payloada, można było na początku zobaczyć, tylko że on był przez pół sekundy i tam chyba powinna się wyświetlać droga dłużej, bo tam można było drogę zauważyć. Tylko że się włączyła, bo jak to robię na Windowsie 7, może dlatego to nie działa, między innymi. You are next zmienił, o, też zmienił username komputera, użytkownika. Ale tak, to wirus jest bardzo słaby, jeżeli jest, zawiodłem się, dlatego w tym odcinku zrobimy aż dwa wirusy. Teraz muszę odinstalować ten system, usunąć go z komputera, wszystkie pozostałe jego pliki i znowu zainstalować go, co zajmie około mi 30 minut z prędkością taką średnią.
I przetestujemy sobie Scorpio 3.0, bo byłem proszony o test tego wirusa. Mam nadzieję, że on działa na Windowsie 7, bo Windowsa się nigdy w życiu nie chce instalować, bo zobaczcie, to jakoś mniej więcej działa przynajmniej i się nie laguje, a Windows 10 na VMware'ze to jest największy horror, jaki istnieje. Tak samo jak kupujecie taniego laptopa, to też jest... No to wszystko umiera, w sensie... Mogę? O, już wszystko ładnie chodzi, bo przestało, tak, zostało wyłączone. Dobra, więc robimy cięcie i przechodzimy do Scorpio. Napiszcie ocenę tego wirusa według was, bo dla mnie jest bardzo słaby. Bardzo słaby. Zawiodłem się. Więc robię cięcie i przechodzimy do Scorpio 3.0. Już jestem z powrotem. Niestety nie udało mi się znaleźć Scorpiona, wirusa, więc za to uruchomimy tego oto wirusa o nazwie Chill Windows. On ma bardzo ciekawe payloady i jest prawdopodobnie nieszkodliwy dla komputera, więc sprawdźmy, czy zadziała. Coś działa. To wszystko, ale wam powiem, że to jest najlepszy wirus, jaki uruchomiłem na tym komputerze. W sensie, no w ogóle, jaki uruchomiłem w życiu. Najlepszy. Najlepsze payloady ma, bardzo ciekawie zrobiony i takiego jeszcze nie miałem. I w porównaniu do tego 00 exe, który myślałem, że będzie o wiele ciekawszy, to ten wymiata wszystko. Jest lepszy nawet od Memza. Więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, bo trochę mi zajęło zabawę z ustawieniem drugiego VMware'a, bo około nie wiem ile zajmuje. Trochę sporo czasu to zajmuje. Jest męczące i długo trwa. Więc dzięki za oglądanie i żegnajcie.